Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na niedzielę zostawiłem cykl rzadko się pojawiający na tym kanale, cykl Tropy i trupy popkultury. Porozmawiamy sobie o pewnej płycie. Zresztą to takie gadania z tytułu odcinka już Państwo wiedzą, o jaka to będzie płyta, ale zanim do tego przejdę, bardzo Państwu dziękuję za tak dobry odbiór poprzedniego filmu, który nagrałem. Rzadko się zdarza, chyba się nawet nie wiem, czy w ogóle zdarzyło kiedyś, że tak się wstrzelił, żeby film, którym jestem sam, tak dobrze się obejrzał, kiedy nie mówię mimo wszystko o żadnym celebrycie popkulturowym, ani też o osobie żyjącej. No a tutaj poszło całkiem, całkiem przyzwoicie. Dziękuję Państwu, dziękuję też panu marszałkowi, bo to o nim był ten film, właśnie tylko o nim. Przypominam, że wszelkie interakcje Państwa bardzo pomagają w dystrybucji tego filmu przez algorytmy YouTube'a, czyli wszelkie komentarze, subskrypcje, łapki w górę, dzielenie się linkami w mediach społecznościowych. To wszystko pomaga, żeby ten film jakoś istniał i funkcjonował. Kto z Państwa natomiast chce moją pracę wesprzeć jakąś skromną wpłatą, to można to uczynić poprzez Suppi. Suppi mi nawet, Suppi dba i nawet wysłało mi kubek, to bardzo miłe. W kubku mam herbatę. W każdym razie Suppi, ewentualnie BuyCoffe, też kto przyzwyczajony do tej formy wsparcia, albo Patronite, kto by chciał przez 3 miesiące lub dłużej wspierać mnie cyklicznie. Ja przy czym, jak Państwo już wiedzą, kto mnie ogląda, preferuję Suppi, bo Suppi nie zabiera żadnych pieniędzy dla siebie. No dobrze, tyle tego obowiązkowego wstępu. A teraz już przejdziemy sobie do płyty. Mógłbym pokazać winyl, bo dostałem winyl, ale wtedy on się nie zmieści w kadrze, więc tylko zademonstruję, że on jest, że ja go mam. Bardzo, bardzo dziękuję. I teraz tak, to jest, jak Państwo już wiedzą z tytułu odcinka, nowa płyta zespołu De Press. Płyta nazywa się Góral nad Bałtykiem i zanim o samej płycie, to kilka słów wstępu. Bo mógłbym to oczywiście zamknąć jednym zdaniem, ale co to by była za recenzja? To Dobrze, więc tak, po pierwsze, tak się złożyło, że żeśmy parę dni temu, paręnaście dni temu nagrali film o De Press z Francem Hradem i z Ludwikiem Pęziołem, który ukazał się na kanale Ludwika Pęzioła. Tak więc kto z Państwa sobie ceni zespół De Press, a tego filmu jeszcze nie widział, to tam przez bite 2 godziny, dłużej chyba nawet to wyszło, rozmawiamy sobie o kolejnych płytach De Press, również o płytach zespołu Holy Toy. Tam jest taka dłuższa analiza całej twórczości, przy czym też nie zgadzamy się ze sobą we wszystkim, więc może być to nawet ciekawe. A dlaczego się nie zgadzamy ze sobą, to o tym powiem, bo to również w kontekście tej nowej płyty jest istotne. Myślę nie tylko dla nas, ale też po prostu jeżeli chodzi o odbiór zespołu. Ale <clears throat> zanim o tym, oczywiście link do filmu Ludwika zostawię w komentarzu. Powiem parę słów o sobie, ale nie o tym, kim jestem, bo to już albo Państwo wiedzą, albo to Państwa nie obchodzi, ale o tym, że ja zespół De Press usłyszałem chyba w roku 91, może 90 jeszcze. Wtedy zespół De Press zaczął pojawiać się w radiu, też jeszcze chyba wcześniej w różnych mediach, bo wtedy był taki wysyp prasy muzycznej, trudno w to dzisiaj uwierzyć, ale nawet wychodził taki prawie że dziennik, taki dwudziennik muzyczny w Polsce, wydawany przez jedną z pirackich firm kasetowych zresztą. W każdym razie o tym De Press się sporo mówiło, no bo to była ciekawa historia, Państwu na pewno znana, czyli że po prostu artysta Polak, który wyemigrował w latach 70., wylądował w Norwegii, tam założył zespół, odniósł wielki sukces. Kiedy Polska już wydaje się wolna, no to on wraca do Polski najpierw swoją sztuką, a później również po prostu wrócił do Polski, ale wtedy De Press wracało i tak naprawdę debiutując na polskim rynku płytą Cypotocki. No i ja w związku z tym z De Press zetknąłem się po raz pierwszy w takim wcieleniu, bym powiedział, już no, komercyjnym bardziej, można by powiedzieć, takim osadzonym mocno w polskim góralskim folku. Oczywiście tam też były jakieś elementy punk rocka czy jakichś postpunkowych rzeczy, ale to był taki De Press, no może wygładzony to jest złe słowo, bo on był bardzo, bardzo momentami zadziorny, ale to było co innego niż te płyty z lat 80., których ja wtedy nie znałem. I wydaje mi się, że Cały ten De Press polski, w tej polskiej odsłonie po roku 89 jest trochę przez znanych mi słuchaczy odbierany przez pryzmat tego, kto w jakim momencie ten De Press poznał. Dlatego, że jeżeli ktoś poznał ten De Press z płyt norweskich, taki zimny, nowofalowy, bardzo specyficzny, bardzo ciekawy też, wyjątkowy w ogóle w swoim... Znaczy, cały De Press jest w ogóle swoim wyjątkowy w jakimś stopniu, ale tamten De Press był czymś naprawdę, myślę, niesamowitym i kto tam też płyty poznał jako pierwsze, to niekoniecznie musiał się przekonać do tego późniejszego oblicza zespołu, takiego folklorystycznego w jakimś stopniu, robiącego również karierę komercyjną, dość długo obecnego w mediach, odbierającego Fryderyki i tak dalej, i tak dalej. Też zespołu, który dał początek całej takiej fali kapel już po prostu bezczelnie komercyjnych, w ogóle nie osadzonych w żadnej nowej fali czy czymś takim, no ale muzyka folkowa, w tym muzyka góralska z rockiem czy punk rockiem zawsze da się jakoś pożenić, bo można ją zagrać szybko, skocznie i tak skopem, więc to było dosyć naturalne połączenie. No ale mówię, część osób tego późnego De Press no, nie do końca jest w stanie przyjąć. Trochę mówię nie po polsku tym razem, ale to chyba dlatego, że po prostu w trakcie wymyślania zdania zmienia mi się czasami koncepcja, muszą mi Państwo to wybaczyć. No dobrze. Tyle tego wprowadzenia. Ja jeszcze tylko powiem, że ja z De Press tym późnym no to miałem różnie, dlatego że niektóre płyty mi się bardziej podobały, inne mniej. Trochę to zależało od tego, jakie tam było natężenie, powiedzmy, czadu, punk rocka, nowej fali i tak dalej, a ile było w tym właśnie tego folku i folkloru. No ale o tym więcej, kto jest ciekaw, to w tym filmie u Ludwika Państwo mogą usłyszeć. Ciekawe jest tło wydawnicze tej płyty, płyta Góral nad Bałtykiem, dlatego że już poprzednia płyta, czyli płyta Europa Płonie, o której również trochę opowiadałem, a więcej jeszcze pisałem, przede wszystkim do tygodnika Solidarność. To jest płyta, poprzednia płyta, to była płyta, która nie mogła się ukazać dość długo. Ten taki zwyczajowy, dotychczasowy wydawca De Press ją odrzucił z przyczyn politycznych, dlatego że była płyta, która była bardzo mocnym takim konserwatywnym wyrazem zaniepokojenia sytuacją w Europie, a również takim mocnym głosem w sporze polsko-niemieckim, zupełnie współczesnym, ale dotykającym kwestii II wojny światowej, zaboru polskiego mienia i tak dalej, i tak dalej. Też bardzo silna krytyka na przykład Europejskiej Partii Ludowej, więc mnóstwo wątków politycznych. Dla mnie płyta świetna muzycznie, bo bardzo bliska w jakimś stopniu tych lat 80. chyba, a jeżeli chodzi o teksty, to mówiłem, Mam trochę problem, bo z częścią tekstów blisko mi do tego spojrzenia, które prezentuje Andrzej Dziubek i jego ówczesny tekściarz, natomiast teraz trochę to dla mnie było zbyt, zbyt publicystyczne chwilami, może dlatego, że sam jestem publicystą i po prostu wolałbym czasami te światy oddzielać, ale też mam świadomość tego, że dla wielu osób to będzie i było właśnie fajne, że to było w ten sposób podane. No i nowa płyta, trochę rzutem na taśmę, się ukazuje również nakładem wydawnictwa Olifant, bo o tym nie wspomniałem, że właśnie tamta płyta po tych wszystkich przejściach ukazała się nakładem wydawnictwa Olifant, czyli wydawnictwa zajmującego się na ogólnie poprawną politycznie muzyką dla skinheadów, punkowców i tak dalej. No i dla mnie osobiście jako osoby związanej z tą sceną jakoś tam, no bardzo fajnie, że Andrzej Dziubek tutaj znalazł swoją przystań. Wiem, że się porozumiał po prostu wydawca z Andrzejem Dziubkiem. Dziubek go przyjął życzliwie przez swoje różne sympatie, czy jakieś takie tło antykomunistyczne, czy też sympatie do Gdańska, z którego firma Olifant się wywodzi. No i tak tutaj się dogadali na tyle dobrze, że ukazuje się teraz płyta Góral nad Bałtykiem. Trochę <laughs> tytuł symboliczny, chociaż piosenka tytułowa jest taką właśnie piosenką, bym powiedział, po prostu taką trochę satyryczną, trochę radiową, o tym właśnie jak Góral nad Bałtykiem się znalazł i próbuje wypoczywać. No ale właśnie, dobra, to może o płycie samej trochę opowiem. Płyta jest dostępna w dwóch wersjach, czyli jest dostępna i w wersji winylowej, i w wersji kompaktowej. Ta wersja winylowa się różni poza tym, że jest duża i oczywiście bardziej szpanerska i kolekcjonerska. No to niestety nie ma na niej trzech piosenek. Trzy ostatnie piosenki po prostu się nie zmieściły. No i teraz tak, z tych 17 kawałków taki ogólny obraz jest taki, że tutaj pierwsza co od dawna jest bardzo dużo tej góralszczyzny dzióbkowej, takiej trochę lżejszej formie. Myślę, że dawno nie było takiej płyty lekkiej, chyba ostatni raz to ponad 10 lat temu płyta Seks spod Tater, taka ostatnia płyta stricte góralska, później już same takie projekty historyczno-polityczno-tematyczne się pojawiały. Płyta na przykład o poznańskim czerwcu. A tutaj mamy piosenki po prostu. Czy myślę, że Andrzej Dziubek po prostu też chciał trochę odpocząć od tego największego patosu. Więc mamy kawałki takie, ale one też nie są o niczym na ogół, bo jest no, pierwszy kawałek już Apteka, no to jest kawałek po prostu o takim współczesnym uzależnieniu od leków, ale również w takiej wersji, czy raczej nie tyle wersji, co wymiarze duchowym. Mamy sporo piosenek o miłości, ale dosyć takich, no, dla mnie fajnych całkiem. I mamy kawałki jednak osadzone, czy to w polityce jakoś. Tutaj no, głównym negatywnym bohaterem jest, nie ma się co oszukiwać, jest Donald Tusk, któremu poświęcone są dwa kawałki, ale oba są w tej wersji kompaktowej, tylko na samym końcu. Jeszcze do tego wrócę. Są takie kawałki, bym powiedział, trochę abstrakcyjne, ale fajne. Na przykład jest taki kawałek Hepa na ludowo, który jest trochę takim kawałkiem góralsko-biesiadnym, ale przełamany takim anglojęzycznym, dosyć mrocznym i szybkim refrenem, więc to jest fajny eksperyment. Mamy kawałki takie stricte patriotyczne, w których jest kawałek Polish Shoes, też jest taki trochę w duchu tej płyty Europa płonie, taki mocny, ale też trochę abstrakcyjny, mam wrażenie, miejscami. Ciekawy. Mamy kawałek, który był dla mnie takim tytuł, był dla mnie takim red flagiem trochę, bo się nazywał A ja cię kocham Polsko i też trochę obawiałem, że to będzie już taki rosiewiczowski, bym powiedział, sznyt, ale nie, to jest właśnie fajny punkowy kawałek, zaczyna się takim, nie wiem, chyba pewnie zamierzony nawet cytatem z Sex Pistols, a potem sobie leci po swojemu i jest fajny po prostu, podoba mi się. Mamy wreszcie też, i to był ten dla mnie drugi red flag na tej płycie i zupełnie niesłusznie, bo jest tutaj kawałek Bo jo Cie kocham, czyli ten największy przebój De Press, grany i w Norwegii. Tu zabawna sprawa właśnie, co tam Ludwik o tym opowiadał, że ludzie myśleli, że to numer antykomunistyczny, bo nie znali tekstu, a to po prostu piosenka o miłości. No, w Polsce ludzie wiedzieli, że piosenka o miłości, więc się historia o tyle powtórzyła, że znów wielki, chyba największy cały czas przebój De Press. No i wiecie, jeżeli jakiś zespół po latach nagrywa swój największy przebój, no to z reguły świadczy to albo o tym, że nie ma pomysłu i na nic nowego, co tutaj no się nie sprawdza, bo De Press tych płyt nagrało no kilkadziesiąt wręcz i wszystkie, znaczy przynajmniej każda z nich wnosi jakąś wartość. Albo też nagrywają te kawałki jej słabiej, bardziej komercyjnie, albo po prostu źle to robią. A tutaj ta wersja Bo jo Cie kocham jest, muszę Państwu powiedzieć, bardzo fajna. To jest trochę inna wersja, to nie jest takie odegranie po prostu piosenki, dlatego że tutaj jest ciężej, jest tak bardziej hard rockowo może momentami, hard rockowo i punk rockowo, natomiast nie ma tego takiego elementu ska, który był w tych oryginalnych wersjach i norweskiej, i polskiej, i podoba mi się to po prostu. Mówię, obawiałem się tego chyba najbardziej z całej płyty, a niesłusznie. Mamy oczywiście ten taki element religijny, który nie każdy jest w stanie u Dziubka, no wiem, ale to dla mnie głupie akurat, bo na przykład mój kolega, który pisał ogólnie pozytywną recenzję płyty Europa Płonie, wszystko mu się podobało, a nie podobało mu się na końcu dwa kawałki religijne, co w ogóle moim zdaniem jest uproszczeniem strasznym, a po drugie no wymagać od Andrzeja Dziubka, żeby nie śpiewał kawałków religijnych, no to jest wymaganie, żeby nie był Andrzejem Dziubkiem, więc no to tak nie można po prostu. Więc tutaj jest Kochanowski, pieśń wtóre, pieśń 25, czy czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? I bardzo dobrze to wychodzi, to jest w ogóle najdłuższy utwór na tej płycie, ale to, że jest najdłuższy, to nie znaczy, że jest długi, bo on tam po prostu ma 3 minuty z kawałkiem. I tu już wchodzimy w tą strefę utworów, które są tylko na płycie kompaktowej. Później jest kawałek Ruda Wrona i to jest taki kawałek, rozumiem, taki trochę ezopowy, że tu jest las i pojawiają się różne postacie w tym lesie, każda jest jakoś tam zła i każda jest ruda, więc tu jest oczywiście dosyć oczywiste nawiązanie. Natomiast w kolejnym kawałku, potem Likwidator, już żadnych niedopowiedzeń właściwie nie ma, po prostu jest niszczący kraj polityk i obawa o losy kraju. Przy czym też jest to taki dosyć lekki muzycznie numer. I tutaj właśnie parę słów o muzyce, bo skupiłem się na takim omówieniu bardziej strony tekstów. Jest ostro na ogół, jest ostro, jest dosyć szybko. Większość kawałków jest mniej lub bardziej punk rockowa. Czasami wchodzą jakieś elementy chłodu takiego zimnofalowego. Jest taki kawałek Kocham na przykład i on jest taki chłodniejszy do tekstu Tetmajera. Zresztą też wiersza, to jest w ogóle ciekawy dosyć wiersz, dlatego że tak nie do końca można sobie ustalić, ja nie mam problem z tym, ale mi to nie przeszkadza, że czy jest to tekst kierowany do kobiety, czy do kobiety, którą się po prostu darzy jakimś takim bardzo nabożnym uczuciem, czy też może wręcz no, można pomyśleć, że jest skierowany do Matki Boskiej, chociaż chyba to już jest nadinterpretacja, ale taki bardzo nabożny stosunek narrator ma do kobiety, do której się zwraca w tym tekście. No i tak, muzyka, jak powiedziałem, punk rockowa, czasami szybka, czasami bardzo szybka. Jest taka piosenka pod tytułem Wereda, która jest tutaj takim, znaczy, która jest singlem promującym na YouTubie, bo ma teledysk swój, taki dosyć prosty, wyrazisty, góralski. Tu jest bardzo szybko, ostro, ostre gitary. Pojawia się też wokalistka, która zresztą nie jest osobą znaną, bo poza tą jedną płytą nie znalazłem jej nigdzie. Aż sobie sprawdzę. Pani Ewelina Pustelnik. I ona jest po prostu dziewczyną z tej miejscowości, w której Andrzej Dziubek żyje.
I sobie gra, więc to jest też fajne, że właśnie nie ma wspomagania się jakimiś gwiazdeczkami, tylko po prostu autentyczna, autentyczna dziewczyna z dzióbkowej po prostu siedziby. No, fajna, fajna sprawa moim zdaniem. Jedna tylko, powiem Państwu, mi się rzecz na tej płycie nie podoba, to sobie zostawiłem na koniec. Jest tutaj taki kawałek, który się nazywa Rock, Rock, Rock and Roll. I on jest taki dla mnie nieautentyczny. Tutaj Andrzej Dziubek próbuje śpiewać takim turbo poprawnym, szkolnym angielskim. Przywołałem już raz Rosiewicza, ale na zasadzie, że on się tutaj nie pojawił, a ten rock, rock, rock and roll to mi się właśnie z Rosiewiczem trochę skojarzył i nie jest to dobre skojarzenie. To jest jedyny kawałek z tej płyty, który mi nie podszedł, no ale może on sobie znajdzie jakichś tam zwolenników. No, jeden zły numer na 17 kawałków na płycie to jest bardzo dobry wynik. Długo mówię, a płyta jest krótka, dlatego że te piosenki z reguły mają po minutę, półtorej. Jak mówię, jest polityki trochę, dużo, dużo jest historii po prostu takich góralskich, dużo jest miłości w tym ujęciu góralskim. Trochę jest takich kawałków właśnie, które są tak trochę o wszystkim. Nie powiem, że o wszystkim i niczym, tylko właśnie takie trochę, trochę o wszystkim, trochę po polsku, trochę jakichś angielskich wstawek. To ogólnie rzecz biorąc, ta płyta jest nawet, znaczy nie wiem, czy jest lepsza od płyty poprzedniej, bo to chyba zależy właśnie, czego od De Press oczekujemy. Na pewno jest ta płyta szalenie przebojowa i myślę sobie, że gdyby nie te warunki, to jest tu ten taki bojkot zespołu ze strony mediów za to, że jest niepoprawny politycznie, to byłaby płyta, która by bardzo namieszała i która by sobie latała po stacjach radiowych, stacjach telewizyjnych, byłaby przebojem, może zespół by został zaproszony na jakąś trasę lata z radiem albo coś takiego, a przy tym też taka publiczność jak ja, czyli bardziej punk rockowo, zimno-nowofalowa, też tej płyty by słuchała, tak jak to było z płytami De Press, takimi jak Potargana Chałupa czy Seks spod Tater. Czy Seks spod Tater może mniej, dlatego że to już właśnie była płyta, która wyszła wtedy, kiedy zespół już jakby trochę był wyklęty przez nasz rynek. No ale do Potarganej Chałupy to moim zdaniem tej płycie jest bardzo, bardzo blisko. I z tą myślą Państwa zostawiam, że ja na tą płytę namawiam, można ją kupić w sklepie Olifanta. Przede wszystkim kto przegapił, bo też jest tak, że można było łatwo przegapić, że jest nowa zupełnie płyta, dlatego że płyta Europa Płonie wyszła całkiem niedawno, a do tego żadna z tych płyt nie ma prawie żadnej medialnej promocji, więc ja namawiam, żeby sobie zamówić czy tą płytę, czy jak ktoś nie ma, to obie te płyty. Jedna będzie bardziej poważna, może przygnębiająca, a druga za to będzie bardziej taka rozrywkowa, radosna, a przy tym też nie uciekająca od poważnych tematów. Ja się bardzo cieszę, mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie słowo Andrzeja Dziubka, jeśli chodzi o De Press. Mam nadzieję, że też ta współpraca się będzie rozwijać, De Pressa i Olifanta no i tyle. I po prostu słuchać sobie, kupować, no święta niedługo, więc można sobie pod choinkę kupić albo zażyczyć. Ja dziękuję za uwagę. Przypominam na końcu oczywiście, że Państwa komentarze, lajki, subskrypcje, ewentualnie wsparcie kanału na BuyCoffe, na Suppi, które szczególnie jest mi bliskie, i na Patronite'a. To wszystko bardzo mi pomaga. Nie są to wielkie kwoty, ale są to kwoty, które pokazują, że Państwo chcą doceniać moją pracę, a grudzień to taki miesiąc, że każdy grosz się przyda. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego i przypominam o filmie długim o De Press i Holy Toy u Ludwika Pęzioła, kanał Radykalny Pasywista, który będzie zalinkowany w opisie tego filmu. Wszystkiego dobrego.
Niech lewactwo wyje, a świat niech płonie. Czarno-białe. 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 Czarno-białe.